Hello, you have reached the Buzz Cola Suicide Hotline. Our options have changed, so please listen carefully. State the reason you are committing suicide.
I'm sad.
Please hold for our next available life extension agent.
Lisa, honey, why don't we go upstairs and I'll draw you a nice hot bath? That helps me when I feel sad.
Well, she doesn't look sad. I don't see any tears in her eyes.
It's not that kind of sad. I'm sorry, Dad, but you wouldn't understand. I'm just wondering, what's the point? Would it make any difference at all if I never existed?
Lord, I pray today for the hollow hearts that lost their way, for the fathers raising children when their daddy never stayed. Push the hatred down the river.
Witam, witam, witam. I zaczynamy znowu przygodę. Dzisiaj w odcinku będzie szukanie pojazdu. Na wcześniejszym let's play gameplay już udało mi się znaleźć trzy pojazdy. I już co ja teraz robiłem? Dobra, tutaj zmierzałem mniej więcej po lewarek, ale trochę zmieniłem ustawienia, więc sprawdźmy, czy może już nawet i wygenerował się lewarek w sklepie. Czasem może być w tym zonie, czasem może być w innym zonie, więc może już akurat zrespił się w tym, tylko gdzie ja biegnę? Mniej więcej chyba dobrze. Dobra. A jak nie, to będziemy do najbliższego miasta lecieć, żeby w garażach poszukać może i tam znajdziemy akurat lewarek.
Jeszcze chwilkę. I zaraz sprawdzimy. Męczymy się 15%, ale to dobrze na naszą kondycję będzie wpływać. Dobra, chwilę sobie odpoczniemy. Kucnij, dziewczyno, i odpocznij sobie. A więc zapraszam do wcześniejszych materiałów, które są na tym kanale. Gdzie by indziej. Mam nadzieję, że cena będzie dobra. Będzie mnie stać na to, żeby kupić. Ale to już.
No loitering. You either buy or get lost.
Narzędzia to... No i hook. I tak jak powiedziałem, trzeba iść poszukać w następnych miastach.
Yeah.
Sprawdźmy 11 strzał, to na tą chwilę będzie idealnie. Możemy do generała iść. To kupimy jakąś włóczkę z nićmi. To naprawimy z buty i ogólnie sprzedamy.
Welcome, welcome. Feel free to browse around.
Nić. Coś takiego, nić. No jest. Zakupmy. Ale to nawet gotówka nam pomoże w zakupie. I teraz co tutaj wychodzimy z tym escape'em, ciągle mam problemy. Wytworzymy, przejdźmy w to, co możemy zrobić. Mieliśmy naprawa. Pewnie tylko będę mógł do 50% podnieść. O! 100% to nie, to zakładamy buty. Zakładaj, załóż. No będą łatane. Już wyglądają jak na łatańce. No nic. A te jak naprawimy, to też będą łatańce?
Dobra, może inaczej zrobimy działania. Drwina, ruch taneczny, drwina. Co nie działa. Dobra. Ale sprzedamy sobie tamte buty.
Make sure to stop by again. Welcome, welcome. Feel free. Here's what I got.
<clears throat>
Let's see what you have.
To sprzedamy, to sprzedamy. O, jeszcze jedne buty mamy. Buty wojskowe, no co ty mi nie powiesz? No dobra, tutaj nie sprzedamy tego. W takim razie. Może będziemy mogli je sprzedać tam w armor. Ech, te jednak te 50%, ale to co? To co, jakaś wartość będzie. A jeszcze mnie zastanawia, bo tak jak wspomniałem wcześniej, zmieniłem wartości, że już punkty sław nie potrzebuję, aby jakiekolwiek rzecz kupować.
What's up? Guns come unloaded. Security reasons.
Tak, to działa.
Obviously.
To na 50% tylko. No dobra.
That thing registered?
Nothing register.
Kidding. Nobody cares.
Nóż 50. To ten sprzedamy sobie. Ostrzałki na tą chwilę nie mam, więc nie poradzę sobie z zaostrzeniem dobrego ognia. Noża, przepraszam, co ja o czym gadam. No dobra. Tak, tak, zero, wiem o tym.
Guns come unloaded. Security reasons.